Moduł pierwszy. Jak ty możesz być dobrym liderem? Po pierwsze, kim jest lider? Moja ulubiona definicja lidera jest taka, że to jest ktoś, kto nie czeka na instrukcje, wskazówki czy polecenia z zewnątrz, ale to ktoś, kto jest w stanie sam przejąć inicjatywę, sam coś zaproponować i sam poprowadzić ludzi do jakiegoś celu. Niektórzy myślą, że liderem trzeba się urodzić, że potrzebne są specjalne predyspozycje. Tymczasem takim pełnoprawnym, skutecznym liderem może być absolutnie każdy. Każdy będzie innym liderem, będzie zarządzał w innym stylu, inaczej się komunikował, inaczej patrzył na różne sprawy, inaczej zarządzał projektem, ale absolutnie każdy może tym liderem być. Nie musi być charyzmatyczny, głośny, zwracać na siebie uwagę. Absolutnie każdy, nawet spokojna, cicha, introwertyczna osoba, analityczna, wycofana, też może być dobrym liderem, ponieważ nie te cechy decydują o skutecznym przywództwie. Czy potrzebny jest zespół? Nie. Liderem jesteśmy przede wszystkim w pierwszej kolejności dla siebie. Zarządzamy swoimi celami, swoją drogą do nich, zarządzamy sobą w czasie, zarządzamy swoim stresem, zarządzamy kontaktami z innymi, bo o ile robimy coś, jakiś projekt, to prawdopodobnie będą tam jacyś inni ludzie. Chyba że jest to coś wyłącznie dla nas samych, jak zrobienie sobie jakiejś budowli w Minecrafcie, której nikomu nie pokażemy, tak będzie to rzeczywiście coś samemu dla siebie. Tymczasem wszelkie inne formy, gdzieś tam ci inni ludzie się pojawią. Liderem też się bywa. Jest to po prostu wchodzenie w rolę na czas projektu. Możesz być liderem dla swojej rodziny, kiedy na przykład świetnie jeździsz na łyżwach i wybierasz się z rodzicami, z rodzeństwem na łyżwy i na czas tego wyjścia ty możesz ich prowadzić, um, omawiać poszczególne kroki, jak wypożyczyć łyżwy, gdzie się kupuje bilet, nauczyć podstawowych figur, zadbać o bezpieczeństwo tych osób, by na koniec takiego wyjścia wyjść z roli lidera i to zostawić i dać się poprowadzić na przykład rodzicom w kolejnych aktywnościach, gdzie to oni przejmą tą rolę lidera. Dlatego warto mieć to z tyłu głowy, że liderem się bywa i dobry lider potrafi też być dobrym followersem, dobrym podążającym, a więc dostosować się do potrzeb zespołu i tego, jak w innym projekcie inny lider realizuje albo chce, żeby była realizowana jego wizja.
Czy słyszałeś o, o przypowieści o lisie i jeżu? Nie jest ona do końca poprawna biologicznie, jest to bardziej metafora, a świetnie oddaje istotę mocnych stron i talentów. Otóż lis, który jest drapieżnikiem, aby zakraść się do jeża, ma sto różnych sposobów. Może się zakraść, może przygotować, zorganizować zasadzkę, może podejść od lewej strony, od prawej, może wybiec prosto na twarzą w twarz się spotkać z jeżem. Tymczasem mały jeżyk ma tylko jedną strategię obrony. Zwija się w kulkę. I jeż jest mistrzem świata w zwijaniu się w kulkę. Nikt tak się nie zwija jak on. I na te wszystkie sto sposobów lisa jeż ma po prostu ten jeden. I jak to się ma do nas, jak to się ma do przywództwa? Każdy człowiek ma taki obszar, w którym jest tym przysłowiowym jeżem. Ma taki obszar jeżostwa. Nie musi być to od razu poziom mistrza świata, może być to poziom <laughs> mistrza lokalnego, a może być to po prostu wyróżnianie się ze daną umiejętnością, z daną cechą na tle grupy, w której ktoś funkcjonuje. Wystarczy, że na przykład jest tam w gronie osób, wokół których się obraca moja codzienność, najlepiej słuchającą osobą, która potrafi doradzić, która potrafi wesprzeć w trudnej chwili. I to już będzie obszar jeżostwa, który, za chwilę to rozwiniemy, ważne, żebym ja wiedział o nim i mógł na nim budować, w szczególności też budować swoją karierę zawodową, żeby wykorzystywać te obszary. I teraz, jeżeli ktoś stwierdza, a ja nie mam żadnych talentów, ja w niczym nie jestem tak, taki dobry, tu ktoś umie rysować, tu ktoś umie tańczyć, a ja właśnie tak, no nic takiego nie mam. To nie znaczy, że tego nie ma. To znaczy, że to jeszcze nie zostało odkryte. Każdy człowiek ma jakiś obszar jeżostwa. A więc jeżeli go jeszcze u siebie nie znasz, to korzystaj z różnych aktywności, spotkań, relacji, warsztatów, wydarzeń, żeby dać szansę tym mocnym stronom, żeby się ujawniły i żebyś mógł, mogła je rozwijać. Jeśli chodzi o przywództwo, to lider potrzebuje mieć świadomość tych mocnych i słabych stron swoich oraz wszystkich, najlepiej jeśli się da, wszystkich członków zespołu.
Jeśli lider zna swoje mocne strony, to wie, w jakich sytuacjach może ze szczególną chęcią wchodzić w zadania wobec grupy. Jeżeli na przykład jest to lider, który świetnie broni grupę przed jakimiś zewnętrznymi wpływami, jeżeli jest to na przykład osoba prowadząca zespół uczniów, a pojawia się jakiś nie do końca sympatyczny nauczyciel, który jakoś na tych uczniów wjeżdża i jest niemiły, nieprzyjem-, zachowuje się w nieprzyjemny sposób, to lider mający świadomość swojej mocnej samooceny może wykorzystywać to i stawać w obronie swojej grupy, zyskując dzięki temu dodatkowy szacunek, a z drugiej strony mając też pewną satysfakcję, że wykorzystuje te mocne strony. Podobnie ze słabymi, jeżeli lider wie, że ma wyjątkową trudność w utrzymywaniu punktualności, to może poprosić kogoś o, z grupy o dodatkowe nadzorowanie czasu, albo dać o tym znać ludziom z wyprzedzeniem, albo umawiać się na spotkania z pewną przerwą, rezerwą, że jeżeli się spóźni, to nie będzie to uciążliwe dla innych. Podobnie, znając mocne strony członków zespołu i słabe, to łatwiej jest przydzielać zadania osobom, które po pierwsze będą się w nich dobrze czuły, będą w nich skuteczne i które nie będą czuły frustracji, że są przymuszane do czegoś, czego nie lubią, albo nazwijmy to, że coś, do czego się nie nadają. I w ramach poćwiczenia w tej części praktycznej, doświadczalnej mam dla Ciebie zestaw pytań pomocniczych, który jeżeli nie masz jasno określonego obszaru swojego jeżostwa, rzeczy, w których się świetnie czujesz, które lubisz robić, które przychodzą Ci z łatwością, to ten zestaw pytań pomoże Ci być może takie obszary ujawnić, odkryć. A nawet jeśli znasz swoje obszary jeżostwa, to zawsze może się okazać, że masz ich jeszcze więcej i że nie znasz wszystkich. Dlatego zachęcam Cię, żeby dać sobie jakiś limit czasu, pięć minut, dziesięć, dwadzieścia, ile masz ochotę, ale tak, żeby to były zamknięte ramy czasowe i poświęcić ten czas na odpowiedzenie na pytania. Kiedy ten czas upłynie, zostaw tak jak jest i idź dalej, bo nie chodzi o to, żeby się zakopać, to jest tylko narzędzie, a nie cel sam w sobie. Powodzenia! Wpływ lidera na to, co się dzieje wokół niego, w projekcie, z ludźmi, zależy od tego, na ile on jest w stanie udźwignąć odpowiedzialności.
I świetnym sposobem, który to zdradza, jak lider patrzy na swoją odpowiedzialność, jest język. I mamy cztery poziomy takiej dojrzałości i gotowości, które zdradzają patrzenie czy to lidera, czy członków zespołu na to, co się dzieje. Pierwszy poziom, najniższy, to jest, kiedy lider używa słowa muszę. No, nie mogę teraz z tobą porozmawiać, bo muszę wysłać maila. Przepraszam, nie pomogę ci z tym, bo muszę zrobić coś tam. I oczywiście zdarzają się w naszym życiu przymusy, tymczasem na koniec dnia to zawsze zależy od ciebie. Czy podejmiesz ten przymus, obowiązek, czy nie. Płacimy podatki, tak, musimy, ale to, że fizycznie one są rzeczywiście zapłacone, wynika z tego, że chcemy je zapłacić. Ktoś powie, a ja wcale nie chcę. Okej, to jest właśnie ten moment, w którym <laughs> mogę się powołać na to, co ustaliliśmy na początku, czyli że diabeł tkwi w szczegółach. Oczywiście podatki to przymus, tymczasem możesz ich nie płacić. Tak, jest za to konsekwencja. A to, że są zapłacone, wynika z tego, że chcesz. Nie z zadowoleniem, ale chcesz, skoro płacisz. I to się tyczy dowolnej innej rzeczy. I teraz lider, silny lider, odpowiedzialny lider unika słowa muszę, ponieważ oznacza to, że jest trochę jak boja, bujająca się na falach i tak jak bujnie, tak on się ustawia. Używanie języka, który daje mi odpowiedzialność, że na przykład nie przyjdę na spotkanie, bo muszę się pouczyć, to od razu prowokuje chęci naciskania, no ale dobra, no to co, to się pouczysz kiedy indziej. Ale kiedy ja powiem, nie przyjdę na spotkanie, bo chcę się pouczyć, albo chcę porobić coś innego, a tu już jest akt woli, pewna siła, pewna energia, że um, osoba wie, dokąd zmierza, a nie zasłania się czymś zewnętrznym. Podobne do muszę jest powinienem, powinnam, trzeba, należy, powinniśmy zająć się tym w pierwszej kolejności. To jest też zakamuflowany przymus. Inaczej jest powiedzieć, powinniśmy się tym zająć w pierwszej kolejności i zrzucać na jakąś ogólną, prawdopodobnie <laughs> nieistniejącą zasadę, że tak jest lepiej. Co innego jest powiedzieć, chcę, żebyśmy zaczęli od tego. Ma to dużo większy ładunek emocji, ładunek siły. I teraz mamy jeszcze wyższy poziom, którym jest potrzebuję.
Czym się rozróżnia potrzebuję od chcę? Tym, że potrzebuję komunikuje o potrzebach, czyli najgłębszej, najważniejszej rzeczy <laughs> czy części naszego istnienia, bo różne teorie dotyczące szczęścia zakładają, że jesteśmy szczęśliwi, tak na głębokim poziomie, kiedy mamy zaspokojone potrzeby przynależności, bezpieczeństwa, potrzeby biologiczne, potrzebę akceptacji i rozwoju. I teraz mogę powiedzieć, że potrzebuję nowego komputera do pracy, ale będzie to takie uproszczone potrzebuję, ponieważ mogę go nie mieć i być dalej pełnym, kompletnym, spełnionym człowiekiem. Dlatego warto jasno sobie powydzielać, kiedy używamy potrzebuję, a kiedy chcę. Pozwoli to też zauważyć, że po pierwsze mało jest tych rzeczy, które tak naprawdę, naprawdę potrzebujemy. Druga sprawa to, że to, co chcemy, no, takie powiedzmy chciejstwa, chciej, różne chciejki, są z ego, to nie znaczy, że są złe, a nie są nam niezbędne do bycia szczęśliwym. I ja swego czasu, chcąc mieć nowy gamingowy komputer, wiedziałem, że ja go chcę, a nie potrzebuję. Wiedziałem, że potrzebuję kontaktu z przyjaciółmi, który też nic nie kosztuje. I jasne rozdzielenie tego, że potrzebuję spotkań, a chcę komputer, powodowało, że nie mam, znaczy nie, to powodowało, że nie mam komputera, tylko że ten brak komputera nie był dla mnie obciążeniem, bo wiedziałem, że to jest tylko element opcjonalny, dodatkowy. I teraz lider, który pozbywa się ze swojego języka, ze swoich nawyków, poziom trzeci i poziom czwarty, czyli te powinności i muszę, zaczyna być prawdopodobnie w nieświadomy sposób, ludzie nie będą wiedzieli, że to właśnie to o tym decyduje, ale zaczyna być silniejszy, sprawczy, a to, za co bierze odpowiedzialność, na to ma wpływ. I też patrzenie z taką radykalną sprawczością, odpowiedzialnością na różne rzeczy zwiększa pole możliwości. Jeżeli bym powiedział, ojej, ciężkie czasy, nie ma klientów, trudno o klientów, trudno o zaufanych ludzi, to jednocześnie zdradzam językiem i tak siebie nastawiam, programuję, że nie jest to zależne ode mnie. Nie mam na to wpływu. Oczywiście mam wpływ ograniczony, a samo przyjęcie tego i nazwanie Za mało zrobiłem, żeby poznać wartościowe osoby, godne zaufania. Za mało zrobiłem albo nie podjąłem wystarczająco działań, żeby pozyskać klientów. I rzeczywistość w obu wypadkach pozostaje ta sama. Tych klientów na ten moment mam za mało, niż bym chciał. Tymczasem w tym drugim wydaniu językowo wiążę to ze, ze swoim wpływem. To teraz, kiedy mówię, że za mało zrobiłem albo nie zrobiłem nic, żeby pozyskać klientów, to nagle ja jestem tutaj tym, który może coś zmienić. I to będzie na głębokim poziomie, tu też diabeł tkwi w szczegółach, na głębokim poziomie będzie dawało mi energię, dawało mi, tak programowało mnie, że tak, mogę coś zrobić, to ode mnie zależy, mam na to wpływ, to nie jest, że klienci rosną na drzewach. Mówię o tym przykładzie z klientami, ponieważ jest to taki dosyć plastyczny przykład, który łatwo sobie wyobrazić i zrzucić na jakieś czynniki zewnętrzne, podczas gdy dla osób zajmujących się biznesem czy różnego typu projektami, które mają swoich odbiorców, to właśnie tam łatwo pominąć aspekt, że to od ciebie zależy, od tego, co robisz. Jeżeli ja na przykład występuję i prowadzę szkolenie czy warsztaty, to i zdarzało mi się trafiać do szkół zawodowych z taką bardzo niechętnie nastawioną do czegokolwiek w tamtym wydaniu młodzieżą, to ja też nie mówiłem, że to jest ich wina, że oni są tacy, tylko że ja nie znalazłem sposobu, żeby do nich dotrzeć. Nie umiałem ich zaciekawić. Możliwe, że nie było to możliwe na tamten moment, ale w, nadal w języku e, ujmuję to w taki sposób, że sprawczość, czyli ta moc zmiany jest u mnie. Jeżeli powiem, a bo oni tacy są, nic się nie da zrobić, to automatycznie zamykam się na jakiekolwiek pozytywne rozwiązania. A jeżeli stwierdzam, nie znalazłem sposobu, nie umiałem ich zaciekawić, to pojawia się furtka, że może się to zmienić, że może znajdę ten sposób. No i to jest ta subtelna subtelność, która dużo zmienia i też zachęcam, żeby to na początku najłatwiej jest na to zauważyć z poziomu języka, a żebyś popatrzył, popatrzyła, które, którego typu rzeczy, którego typu określenia wpadają do której kategorii. Jeżeli na przykład nie chcesz czegoś robić, albo na dany moment stwierdzasz, że nie udzielisz komuś pomocy z tym czy z tamtym, to którego poziomu piramidki użyjesz?
I chodzi o to, żeby być w stanie dźwignąć tą odpowiedzialność, tę odpowiedzialność na klatę i zamiast się zasłaniać wymówkami, bo, bo ja muszę się teraz pouczyć, bo e, teraz e, nie dam rady. Nie dam rady to co innego niż chcę porobić coś innego. Sorry. I jest to świetne ćwiczenie, żeby budować swoją siłę, ponieważ ten obszar, na który masz wpływ, będzie cały czas rósł. Moja propozycja zadania wokół tego to stworzenie takiej tabelki, gdzie będą właśnie te cztery obszary. Rozpoczynasz wypisywanie od najniższego, czyli od muszę, i wpisujesz rzeczy, które z różnych dziedzin życia, które ci przychodzą do głowy, które kojarzą się z tym słowem. Muszę, potem powinienem, powinnam, należy, trzeba, tak się robi. Następnie to, co chcesz i następnie to, co potrzebujesz. I potem, mówiąc challenge'ująco, każdą rzecz z muszę i powinienem jesteś w stanie gdzieś przepisać, albo do chcę, albo do potrzebuję. To, ile oporu, ile niechęci to w tobie wzbudzi, pokaże ci, na ile, czy w jakich obszarach jeszcze ta, to branie odpowiedzialności i wpływu, również szczególnie zresztą na rzeczy niedogodne, na przykład muszę chodzić do szkoły. No ale ja nie chcę chodzić do szkoły, ja muszę. No to, że jest twoja fizyczna obecność w szkole, znaczy o tym, że pomiędzy muszę a tym, że jesteś w szkole, pojawia się tam chcę. I teraz na ile będziesz mieć siłę i power, żeby rzeczywiście to muszę przenieść do chcę. No to takie ćwiczenie mentalne, trochę do poboksowania się ze sobą. Zachęcam cię do e, przyjrzenia się. A jeśli chodzi o... To pierwszy krok to jest zrobienie dla siebie, a jeśli obdepczesz trochę ten temat, to w następnym kroku będzie ci łatwiej widzieć, jak mówią inni, w których momentach rzeczywiście biorą sprawczość na siebie, że chcą coś zrobić, a nie będą zasłaniać się rzeczami zewnętrznymi.